Dzień dobry Państwu, Adam Pawłowski.
I Lechosław Olszewski.
Witamy Państwa w kolejnej degustacji. Jesteśmy w zestawie już jesiennym, ale postanowiliśmy jednak przedłużyć trochę lato i zdecydowaliśmy się na polskiego musiaka, wino robione metodą tradycyjną, czyli metodą szampańską. Za chwilę pewnie Adam trochę wytłumaczy, na czym to polega. Jesteśmy w Lubuskim, niedaleko Krosna Odrzańskiego, winnica Margaret, o której za chwilę powiem parę słów, dlatego że ona jest mi szczególnie bliska i też wytłumaczę dlaczego. Wino ze szczepów jak najbardziej związanych raczej z szampanią niż z lubuskim. W lubuskim zdecydowanie wina musujące tradycyjnie robi się ze szczepu Riesling. I o tym też trochę powiem później.
<clears throat> Tak, więc piszecie do nas z prośbami o polskie produkty i wyruszyliśmy na poszukiwania i znalezienia do naszych zestawów win, które będą ciekawe, opowiadały historię, ale też <clears throat> win wysokiej jakości. I tutaj mamy hit ostatnich lat, powiedział, czy na pewno hit ostatniego roku, zdecydowanie i już idący w ślady tego takiego, powiedziałbym, lubuskiego prekursora win musujących, Guillaume'a Dubois.
Niego roku. Tak. Guillaume'a Dubois, tak.
Tutaj mamy młodszy projekt, który
Bo próbowaliśmy Ghost Horze kilka miesięcy temu, no, nie pamiętam, kiedy to było, i opowiadaliśmy całą tą historię tego, w jaki sposób Guillaume zainspirował sąsiadujących z nim winoogrodników do tego, żeby właśnie nastawili się na produkcję win musujących.
właśnie, chyba w zeszłym roku.
Cały czas funkcjonuje Klub 5, czyli 5 winnic skupione wokół Guillaume'a, którym Guillaume pomaga, użycza swojego sprzętu do robienia win musujących. I jedną z winnic, która wchodzi właśnie w ten skład, jest winnica Margaret Michała Przytuły. Dlaczego on jest szczególnie mi bliski? Dlatego, że jest człowiekiem, który pomaga mi w mojej winnicy, czyli W naszych 27 krzakach chardonnay, z których właśnie robimy pierwsze wino musujące, właśnie dzięki pomocy Michała.
Rozumiem, że wino musujące metodą tradycyjną.
Oczywiście, tak.
Okej, no to <clears throat> metoda tradycyjna to jest ta właśnie szampańska metoda, czy to dopracowana, czy wymyślona przez Francuzów, chociaż nie do końca, tam angielski łącznik w tym wszystkim się pojawia, Meret.
Mhm.
W każdym razie, patrząc na pryncypia tej metody, no to takie po raz pierwszy przefermentowane wino spokojne, które powinno charakteryzować się solidną kwasowością, nie nazbyt wysokim poziomem alkoholu, nie musi być szczególnie aromatyczne, dlatego że będziemy je następnie ponownie fermentować i ono będzie sobie dojrzewało na tym naturalnym osadzie z martwych drożdży i ma nadawać winu pewnych aromatów i smaków. To ma wino przejść tak zwaną autolizę drożdży, czyli mieć w ramach swojej gamy aromatycznej aromaty takie oddrożdżowe, czyli na przykład świeżo wypiekany chleb, czy czasami nawet w ekstremalnej formie taki zakwas chlebowy, ale też kojarzymy to z takimi pysznymi wypiekami jak chałka, croissant
Mhm. Mhm.
czy słodkie drożdżówki.
No to jest znak rozpoznawczy głównie szampanów, który w przypadku rocznikowych wydań leżakują 3 lata i tymi drożdżami aż są, czy tymi aromatami oddrożdżowymi są wręcz napakowane.
Tak.
Ale takie zwykłe non-vintage szampany, podobnie jak ta nasza butelka, leżakują przynajmniej 18, tak, miesięcy?
One leżakują na osadzie co najmniej 12, ale 15 do wydania
A. Mhm. No to tu mamy nawet poważniejszą wersję, mamy 16 miesięcy na osadzie.
tego wina na rynek.
Myślę sobie, że to jest dobry przykład właśnie taki, który z jednej strony trzyma jeszcze świeżość, owocowość i charakterystykę szczepową, a z drugiej strony pojawiają się, tak myślę, nie próbowałem, nie miałem tego jeszcze w ustach. Dobra, nie będę oszukiwał, bo ja oczywiście próbowałem, dlatego że winnica Margaret w tym roku zdobyła 2 z 3 możliwych korków, tak, złoty i brązowy w czasie konkursu Polskie Korki i to było duże zaskoczenie, tylko winnica Smolis
Miałeś. Trzech. Tak.
podzieliła te dwa bardzo, bardzo dobre wina.
No i ja jako jeden z jurorów mogę tutaj zaświadczyć, że ta kategoria win musujących była chyba najbardziej ekscytującą, jeżeli chodzi o tegoroczne, nie tylko o tegoroczne korki, ale z roku na rok jest to chyba najmocniejszy taki drogowskaz w sumie dla jakości polskiego wina.
No właśnie, no bo tutaj możemy tylko dopowiedzieć, że patrząc na doświadczenia Anglii, tam 70% win, które powstaje, to są wina musujące. Angielskie musy ścigają się obecnie z szampanami i wydaje się, że to jest nieuchronnie droga, którą przejdzie też polskie winiarstwo, z całym szacunkiem oczywiście do win spokojnych. I właśnie pasja takich ludzi jak Guillaume Dubois i determinacja, jaką ma Michał Przytuła, dlatego że większość win u niego to są wina musujące. Myślę sobie, są tutaj takimi mocnymi drogowskazami, że Polska w tą stronę podąża.
Tak, no i pewnie za kilkadziesiąt lat będziemy mówili o nich i o tych właśnie flaszkach jako o takich i prekursorach, i ojcach założycielach tego nurtu.
Prekursorach, tak? No właśnie.
Nikt sobie nie będzie wyobrażał polskiego wina bez wysokiej jakości win musujących. I jeżeli chodzi o tą nutę taką drożdżową, którą chcielibyśmy tutaj poszukać, no to w rozmowach z winiarzami, ale też z doświadczeń naszych wynika, że to takie 12 miesięcy to jest minimum leżakowania na osadzie z drożdży, żeby te aromaty zaczęły gdzieś tam rezonować.
Dobra. Mhm. Mhm.
One również, ta drożdżowość będzie dodawała trochę faktury, zagęszczała nieco to wino, ale taką też cechą win wytwarzanych tą metodą tradycyjną jest to, że te bąbelki,
Pienistość.
ta pienistość, ona jest bardzo, te bąbelki są ultra małe i one nie musują tak na całej powierzchni kieliszka.
Mhm.
Jak sobie porównamy to na przykład z Prosecco, które po prostu pieni się trochę w tym sensie, tak jak na przykład piwo. Może nie aż tak. I te bąbelki są nieco większe. To dojrzewanie wina na osadzie plus dłuższy czas leżakowania w butelce powoduje, że ten dwutlenek węgla, on staje się taką integralną częścią tego płynu, bardziej się rozpuszcza w nim i wtedy tworzą te bąbelki raczej taką fakturę, kremowość, więc one nie tylko orzeźwiają, ale także dodają winu jakiegoś takiego kompleksowości, kolejnej tekstury i czynią je takimi eleganckimi.
No właśnie, no generalnie tendencja światowa, czyli głównie szampańska jest taka, żeby też zmniejszać ciśnienie w butelce. No, w przypadku szampanów często to ciśnienie dochodzi do 6 barów. Teraz raczej winiarze starają się obniżać to ciśnienie, a jednocześnie właśnie w związku z tym pienistość do 4,5 bara, żeby właśnie te bąbelki one nie dominowały, tylko były integralnym elementem samego wina, no bo też zmieniły nam się wina bazowe. Kiedyś te wina powstawały z takich raczej
Niedojrzałe. Mhm.
niedojrzałych owoców, a teraz mamy odwrotną sytuację, że one są wręcz przejrzałe, więc one nie potrzebują, nie potrzeba ich ukrywać, one mogą pokazać wszystkie swoje właściwości. Dobra, ale co czujesz tutaj w kieliszku, Adam?
Tak, to tutaj, no, ja po pierwsze czuję, że to jest chardonnay i jakby nie, to sprawia, że chce mi się sięgać dalej po to wino, no bo ma ono cechy odmiany.
Aha.
Polskie chardonnay, wiadomo, że z tymi odmianami szlachetnymi w naszych jeszcze warunkach klimatycznych nie zawsze ta aromatyka jest tak rozwinięta. A tutaj mamy no, świetny przykład chardonnay, które nie atakuje nas, nie przytłacza nas aromatyką, tylko ono jest delikatne, zwiewne, eleganckie i taki powinien być to wino bazowe na bąbelki.
Eleganckie. Mhm.
Bąbelki są bardzo precyzyjne, one się przyjemnie turlają po języku, mają tą werwę kwasową w sobie, tak jak to być powinno. Głównie to wszystko jest oparte na takich aromatach, smakach cytrusowych, zielonego jabłka i to, co też we mnie rezonuje po tej degustacji, no to jest taki mineralny sznyt.
Tak, ale z drugiej strony powiedzmy jeszcze o tej relacji cukru do kwasowości, bo z jednej strony może o trzech rzeczach. Po pierwsze, mamy tutaj dodatek pinota i on na pewno tu wzmacnia strukturę.
Mhm.
To wino jest Nie wiem, jak to powiedzieć, <laughs> tęższe od tego, co byśmy się spodziewali, tak?
Tak. Tęższe, no. I też wnosi tak. Tak. Tak.
Patrząc, że w 90% to jest jednak chardonnay. Tak? Z drugiej strony mamy wyraźną kwasowość, ona przepięknie na podniebieniu się rozlewa, ale jednocześnie nie jest taka szarpliwa i to właśnie cukier resztkowy, jego jest tutaj 7 gram, powoduje to, że ona się tak przepięknie układa.
Mhm.
No, myślę sobie, że to jest no, bardzo dobre wino musujące.
Świetne, świetne wino musujące do tego, żeby napić się jego kieliszek na tak zwany aperitif.
Mhm.
Ono zaostrzy apetyt i przygotuje na posiłek.
No na pewno.
Natomiast no, raczej nie kojarzymy win musujących z łączeniem ich z jedzeniem, ale takie jest też powiedzenie w świecie winiarskim, sommelierskim, że jeżeli nie wiesz, co wybrać, no to weź szampana czy wino musujące i będzie ok. Rzeczywiście tak jest ok, dlatego że wino musujące ma tą swoją najważniejszą cechę, jeżeli chodzi o łączenie wina z jedzeniem, to jest kwasowość i umiejętność takiego dopasowania się, elastyczność i nieprzytłaczanie smaków na talerzu.
Mhm.
A to <clears throat> jest dobre tło do pokazania się wszelakich smaków.
Mhm.
I myślę sobie, że też warto wspomnieć o tym, jak podawać wino musujące. No bo najważniejsze, żeby je dobrze schłodzić, tak żeby było w lodówce przez co najmniej 2,5-3 godziny.
Okej.
Mówiłeś o tych 6 barach, więc jeżeli to no, nie jest odpowiednio schłodzone, ten korek będzie strzelał daleko i mocno.
W różne, tak, w różne strony.
Tak, więc nie delikatnie, nie wstrząśnięte, nie zmieszane, tylko delikatnie wyjęte, dobrze schłodzone.
Trzeba uważać.
I <clears throat> my rekomendujemy podawanie tych win wykonywanych tą szlachetną metodą, bardziej taką rzemieślniczą, czyli tradycyjną metodą, czy szampańską, jakkolwiek to nazwać, właśnie w nieco szerszych kieliszkach, tak żeby to wino miało miejsce, żeby się rozlać, żeby miało miejsce się otworzyć, żeby zerknąć właśnie za tą pienistość, za bąbelki, jakie jest w nim wino, bo jeżeli zamknęlibyśmy to wino w takim długim kieliszku, no to byśmy mieli masę dwutlenku węgla, ale niekoniecznie moglibyśmy wyczuć tą aromatykę i fakturę jego, więc
Ale z drugiej strony, Adam, jak to ładnie wygląda. <laughs> Kiedy trzyma się ten kieliszek, bąble idą do góry, tak? Ładnie wygląda, na pewno na zdjęciach w mediach społecznościowych, natomiast jeżeli chcecie naprawdę w pełni odczuć, co macie w kieliszku, rekomendujemy właśnie takie kieliszki, czy my tu mamy akurat kieliszki do czerwonego wina, ale mogą być też do białego, w każdym razie flety tylko do zdjęć.
Tak, u Podstawy bardziej rozszerzone, zbiegające się ku górze, po to, żeby wyłapać całą aromatykę na jego wierzchu.
No dobrze, jeżeli byście chcieli się dowiedzieć więcej o tym, jak łączyć wino z jedzeniem, zapraszamy do naszych filmów, które są temu poświęcone. A jeżeli nie subskrybujecie jeszcze Wino Klubu, zachęcamy, żebyście wybrali subskrypcję 2 lub 4 win i razem z nami je degustowali. Dzięki bardzo.
Do zobaczenia.